Yo, a jeszcze chwilę, a kontynuując właśnie poprzedni filmik, tak? Że na przykład skąd się bierze, mi się wydaje, uzależnienia każdego rodzaju. Mi się wydaje, że są dwa typy ludzi, tak? Pierwszy typ ludzi to człowiek, który tak, tak zwany potrafi złapać złoty środek, tak? On zna swoją miarę, on jest spokojny, wie, kim jest w tym życiu, gdzie jest jego miejsce, co ma robić i cieszy się małym, tak? Cieszy się małym i po prostu taki, kurwa, regularny Kowalski. I są drugi typ ludzi, tak? To jest ludzi skrajności, tak jak ja, kurwa, tak jak wy może, tak jak te, kurwa, wariaty. Bo tak jak mówię, co się różni geniusza od debila, to jest jeden krok. I chodzi po prostu o to, że, że tacy ludzie częściej wpadają w zależności, tak? Bo nie ma półśrodku, tak? I, i chce albo wszystko, albo nic, tak? Y, tu nie ma złotego środka, kurwa, dlatego lecisz do końca, do odciny, czy to balet, czy to narkotyki, czy to alkohol, czy to sport, boks, czy to sterydy, kurwa, lekarstwa, nieważne. Czy taki człowiek po prostu chce znaleźć swoje miejsce w życiu, zrozumieć, yy, gdzie jest jego miejsce i on pretenduje na dużo więcej, tak? Stąd mi się wydaje, biorą te wszystkie się uzależnienia i tak dalej, bo po prostu taki człowiek, jakby to jest człowiek skrajności, albo wszystko, albo nic. Myślcie sami, kurwa.